Widzimy różnicę w myśleniu tak naprawdę. Dusza myśli myślami tego świata, a duch myśli myślami Bożymi. Dlatego Słowo Boże mówi, że to, co nie weszło do serca ludzkiego, tak, to Bóg przygotował tym, którzy Go kochają. Czyli my tak naprawdę dostajemy pewną wiedzę do naszego ducha i ona przychodzi nie z zewnątrz, ale z wewnątrz, nie? Ja zawsze powtarzam, że jak się nawróciłam, jak przyszłam do Pana Jezusa, to ja nie nauczyłam się tej nauki gdzieś w szkole, czy w szkole teologicznej, czy w kościele, ale to było objawienie, które tutaj powstało w moim duchu. To było objawienie, czyli nagle, wow, halleluja. Duch Święty mi mówi, że Jezus jest Bogiem. Amen?
Amen.
Halleluja. I to przyszło z wewnątrz. Bóg zupełnie inaczej komunikuje się z nami niż ten świat. On, on jakby, my, my po prostu, wiecie, jak my pobieramy jakby na dysk. <laughs> To jest po prostu ściąganie przez Ducha Świętego.